Jak działa zakochanie? W dwudziestym wieku, konsekwentnie kontynuując proces odzierania naszego świata z magii, zabijania bogów i wyśmiewania pomniejszych bożków i w kwestii zakochania, strzały Amora zastąpiliśmy bardziej akceptowalnym dla naszego oświeconego umysłu strzałem neuroaktywnej substancji fenyloetyloaminy, którą nasz mózg strzela sam do siebie. Czy to oznacza u niego tendencje autodestrukcyjne? A jednak pomimo naszego jaśnie oświecenia, jak i powszechności tego uroczo niebezpiecznego mechanizmu, zakochanie nadal pozostaje dla nas niemałą tajemnicą. Oto córka etyloaminy z dumnego rodu amin, w tej gałęzi rodzinnej słynącej akurat z grupy fenylowej, pojawia się w naszym poplątanym centrum dowodzenia. Swoją drogą zakochanie działa trochę jak miecz Aleksandra na słynny węzeł gordyjski. Ciacha całą łamigłówkę w diabły. Wiele rzeczy upraszcza. Później jeszcze więcej utrudnia. W każdym razie to, że śliska moralnie substancja, przez niektórych uważana za neuroprzekaźnik, pojawia się w naszym mózgu, kiedy odczuwamy zakochanie, nie tłumaczy jeszcze wcale najważniejszego, mianowicie kto i dlaczego nam to uczucie wstrzyknął do głowy. Człowiek współczesny, istota wielka, kreatywna, niezależna, bohater, który poskromił naturę, przynajmniej dopóki ta natura się nie wkur i nie zbuntuje, na wszystko stara się mieć swoje genialne, syntetyczne sposoby. I tak, stan podobny zakochaniu można też poczuć po niektórych narkotykach, czy też po zjedzeniu kolejowego wagonu czekolady. Żeby jednak ten proces dla większości ludzi się liczył, trwał i powracał, bez konieczności zadzierania z prawem i ekstremalnego przybierania na wadze, najchętniej wywołujemy go w sobie sami, delektując się drugim człowiekiem, opychając jego zaletami, uzależniając od jego obecności. Wiecie, co jest najgorsze, moim zawsze skromnym zdaniem, w zakochaniu? Możemy umawiać się na setki randek, poznawać ciekawe osoby, nawet takich osobników, w których po spokojnym namyśle warto byłoby się zakochać, zaangażować się w nich, coś z nimi zbudować. Bo widać, że nieźli są w te klocki. Swoje fundamenty mają nieźle wylane, już dawno porządnie posprzątali swoje wnętrza, jeszcze odkurzają je na bieżąco. Ich strych, nawet jeśli kiedyś przeciekał, to jest już po generalnym remoncie. Do tego mają bardzo przyjemną dla oka elewację. Nic, tylko się wprowadzać. Tylko że jakoś w naszych rurach nie chcą popłynąć fenylowe, etyloaminowe hormony miłości. I nagle u takiego super fajnego, ekstra do rany przyłóż człowieka zaczyna nam przeszkadzać. Że schody ma trochę krzywe albo wręcz za proste. Wystrój jakiś taki estetyczny, ale w sumie to nudny. A firanki były modne, ale w dwa tysiące ósmym roku. I tak im mocniej chcemy się zakochiwać, im bardziej szukamy tej całej miłości, bo jakoś tak ciągle nam jesiennie, choć już wiosna się kończy i zaczyna lato, to przełykamy tylko coraz to bardziej gorzkie pigułki. Ciekawe, ile by kosztował wagon czekolady.
I oto pewnego niepozornego dnia, zazwyczaj wtedy, kiedy mamy jakiś ważny projekt w harmonogramie, interesujące perspektywy życiowo-zawodowe na horyzoncie, albo też problemy, z którymi zdecydowanie czujemy, że musimy priorytetowo się uporać, wybieramy się bardzo przypadkowo w jakieś zupełnie nieszczególne miejsce. Przechadzamy się ulicą, którą mieliśmy nie spacerować, bo zimno, deszczowo lub wietrznie. Idziemy na prywatkę do znajomych, która zapowiada się jak absolutna stypa i to bez denata, albo też ostatecznie na kawę, nie do końca pamiętając z jakiego błahego powodu i w sumie też nie wiedząc za bardzo z kim, ale gdzieś tam, kiedyś tam, komuś tam coś tam obiecaliśmy i już skończyły się wymówki i trzeba finalnie na tym spotkaniu się pojawić. Na miejscu zaś, w tym dziwnym momencie naszego życia napotykamy intensywnie niebieską, intrygująco zieloną, głęboko brązową lub słodko bursztynową parę oczu. A para ta, zostając napotkana, nie jest absolutnie bierna. Świdruje nas bowiem z zaciekawieniem wartym pierwszego stopnia do piekła już od momentu naszego wejścia. I nagle, moment po rozpoczęciu konwersacji, odkrywamy, że znajdujemy się w jednym ze słynnych paradoksów pseudofizyki, bańce czasoprzestrzennej, w której czas praktycznie stoi w miejscu, nie istnieją inni ludzie, a najlepsza zabawa polega na pleceniu największych głupot przeplatanych uśmiechami godnymi ogromnej kostki sera. Po spotkaniu wracamy do domu nucąc mocno zakurzoną melodyjkę i zaśmiewamy się nad faktem, że taki gniot potrafi się przylepić do człowieka na całe życie. Raz wpaść w ucho i zostać w nim jak najwierniejszy pasożyt. Kolejnego nieuniknionego poranka o zbyt wczesnej porze budzi nas znienawidzony budzik. Myślimy sobie, ciekawe, kto wymyślił budzik? Budzik. Jaka to śmieszna nazwa. A jakie fascynujące, pożyteczne urządzenie. Z lekkością podnosimy się z łóżka. Jemy wybitnie smaczne i zdrowe śniadanie. Mmm, czy ta marchewka jest organiczna? Mamy głowę pełną pomysłów w związku z naszą pracą, przyszłością, możliwościami. Wczorajsze problemy karłowacieją. Wyzwania jutra wprost kuszą. Przyglądając się sobie w lustrze, ty piękna bestio, głowimy się, na cholerę było nam to całe randkowanie. Marzenie o związku, tęsknota za pochrapującą ludzką przytulanką w naszym łóżku zaraz przed zaśnięciem i chwilę po przebudzeniu. Przecież tak cudownie jest nam samym ze sobą.
Boże, byle się już nigdy nie zakochać. Byle czuć się tak, jak czuję się dzisiaj już zawsze. Przypominają nam się poprzednie związki, poprzednie spalone na panewce podejścia, nawet pierwsze próby jeszcze w czasach szkolnych. Zimny dreszcz przebiega nas od karku aż po odziedziczoną po przodkach kość ogonową. Jaki ja miałem słaby gust! A intuicję do czyjegoś skrycie narcystyczno-psychopatycznego charakteru? Zerową! Wyrzucamy sobie. Nigdy więcej! Zarzekamy się na groby wszystkich naszych nieobchodzących nas przodków. Z wielką energią i entuzjazmem co do naszego singielstwa ruszamy więc w pełen przygód dzień. Praca pali nam się w rękach. Otaczające nas miasto ktoś w nocy przemalował na różowo i nawet miastu z tą barwą jest sto razy ładniej. W międzyczasie hmm, przychodzi jakaś wiadomość, S M S czy inne popularne w danej epoce ustrojstwo. Odpisujemy z lekkością, a inteligentnie dowcipni jesteśmy tak bardzo, że rozważamy, czy po godzinach nie skrobnąć scenariusza jakiejś oscarowej komedii. Oczywiście nie romantycznej, bo to straszne gnioty. I tak upływa nam jakoś dzień na wybitnych wyczynach. Zdążyliśmy nawet pójść na jogging lub siłownię, z czym było ostatnio ciężko, posprzątać mieszkanie i ugotować sobie zdrową kolację. W międzyczasie wymieniając setki wirtualnych gołąbków z naszym wczorajszym towarzystwem. Przypadkiem może nam się nawet wybrać numer tej osoby w telefonie, nacisnąć opcję zadzwoń i północy spędzimy żartując do słuchawki przyklejonej do naszego ucha, że to już najwyższy czas kończyć tę rozmowę. W sumie to o wszystkim, a tak naprawdę to o niczym. I tak w tym wyjątkowym, słodkim, lepkim, narkotycznym, nieustannym transie minie nam kilka dni, a może i tygodni. Przydarzy się zapewne jeszcze kilka spotkań, z dużym prawdopodobieństwem parę seksualnych uniesień. Aż znów któregoś ranka spojrzymy w lustro i choć będziemy świeżo po śniadaniu, będziemy czuli potężny głód. Palące pragnienie, wobec którego bezsilna jest nawet butelka wody. A co do naszych postanowień... Here we go again. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A tak na koniec chciałem podzielić się z Wami małą historyjką, skąd w ogóle pomysł na ten dzisiejszy temat i taką trochę inną niż zwykle formę. Mianowicie od paru dni zabierałem się za nagranie zupełnie innego odcinka, który już prawie miałem nawet napisany, ale No nie mogłem, coś mnie blokowało, to czułem straszne zmęczenie, to, to jakąś taką niechęć, brak motywacji. I miałem sen dzisiaj w nocy, mianowicie miałem wystąpić na jakiejś konferencji i zostałem przez chyba organizatora tej konferencji, jakiegoś takiego mocno nieprzyjemnego typa, ale bardzo bogatego. Pamiętam we śnie, że to było dla mnie aż kluczowe, aż jasne, jak to bogactwo biło od niego. Miałem napisać jakiś tekst, jakieś takie przemówienie i tak się strasznie męczyłem z tym pisaniem. Wiedziałem, że muszę to zrobić, że no chcę to zrobić, ale no nie szło mi, wydaje mi się nawet, że, że budziłem się co chwilę, taki aż po prostu zlany potem, że muszę skończyć ten tekst pisać. Koszmarnie mi to szło. No i w końcu zmęczyłem ten tekst, napisałem dla tamtej postaci z mojego snu i wtedy myślę sobie, jeszcze ja muszę mieć jakiś tekst dla siebie na tą konferencję. Ale pomyślałem, no żaden problem, siadam i piszę, jakby pod siebie, dla siebie to, co chcę, mm, idzie od razu. I poszłem rzeczywiście jak z płatka. I obudziłem się rano i myślę sobie, czy ten sen jakoś nawiązuje do moich problemów z tym stworzeniem materiału? Czy trochę za bardzo nie nastawiłem się na, o, zrobię odcinek, który będzie się dobrze klikał, zarobi na siebie, więc zróbmy, zróbmy taki, taki temat. Nie wiem, jak się będzie klikał ten, mam nadzieję, że też trochę, trochę z Was go obejrzy i, i się spodoba też taka forma, ale pomyślałem, zrobię coś, na co mam ochotę, co mi sprawi przyjemność, a miałem ochotę, jakoś wpadł mi ten temat jakiś, jakiś czas temu, związany z zakochaniem. Miałem ogromną ochotę pobawić się słowem, co bardzo lubię, trochę powygłupiać i mi to sprawiło ogromną frajdę. Mam nadzieję, że niektórym z Was również, więc jeżeli chcecie wracać tutaj na kanał, to serdecznie zapraszam, zostawcie subskrypcję, bo to już tyle na dzisiaj. Zapraszam też na Instagram. Tego dzisiaj nie było, po więcej różnych inspiracji moich, czasem mniej, czasem bardziej zwariowanych pomysłów. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.